Hej! Dzisiaj przetestujemy sobie mac and cheese'a. Zapraszam. Moja historia z tym produktem zaczęła się wtedy, gdy zaproponowała mi go właśnie znajoma Ewelina, którą pozdrawiam, żebyśmy takie coś nagrali. I to było jeszcze zanim wróciliśmy na kanał z regularnym nagrywaniem, w tamtym roku dokładnie. No i tak, ja to kupiłem w tamtym roku i chyba o tym zapomniałem nawet. I tak to sobie leżało w szafce i w końcu nadszedł czas to sprawdzić. Ciekawe, czy to będzie dobre, bo tu z tego co widzę to no pod koniec zeszłego roku chyba był termin, nie? Ale myślę, że tu się nie powinno nic zepsuć aż tak, bo to jest po prostu makaron suchy jeszcze w dodatku, nie? To dopiero wszystko będzie dostawało wilgoci przy obróbce. No tak, a propos mac and cheese'a. Dużo tego w życiu nie jadłem. Raz nawet sobie zrobiłem z takiego, no, fixa jakby, nie? Tylko tak średnio mi smakował, bo prawdopodobnie tam, no ja się nie stosowałem do instrukcji, po swojemu na szybko zrobiłem i to takie bez smaku było, ale może to moja wina. Także tak. <clears throat> To jest CHEETOS Mac and Cheese o smaku Flamin' Hot. I to ma być niby ostre, szczerze myślę, że nie będzie, bo jadłem już Doritosy i inne chipsy właśnie od Cheetosa. No, o tym smaku, nie? Konkretnie. No. I to już jest w sumie bardzo rozpoznawalny smak. Nawet go jakby tutaj opatentowali, bo jest ten taki znaczek. No i tak, potrzebne tutaj będą z tego, co tutaj jest napisane, a jest jeszcze polska nalepka w razie czego. Ale tak, dwie łyżki masła albo margaryny, 6 szklanek wody i po prostu ćwiartka szklanki mleka. Tak. No i nie będę wam pokazywał, jak to będę robił, gotował, bo to w sumie nie widzieliście, jak makaron się gotuje, nie? Bo tu najpierw właśnie w tej wodzie trzeba przez 7-8 minut ugotować makaron, odcedzić go i później z powrotem go wrzucić do tego rondelka.
No i dodać właśnie te mleko i masło i tę saszetkę, co ma być w środku, wymieszać i gotowe. Także jeszcze szybko tutaj zobaczymy, jak to w środku wygląda. Czy to w ogóle będzie dobre? Ech, ciężko to się otworzy. Ale co jak co, no opakowanie jest ładne moim zdaniem, śliczne. Takie przypomina jakby takie <laughs> płatki jakieś śniadaniowe, taki karton. To coś... On mi tak średnio tu się rozwarstwia, ale okej. O. To ten makaron tak luzem w tym kartonie jest. Widać? Takie świderki po prostu. No i jest ta właśnie saszetka z tą przyprawą Flamin' Hot i serami i tym wszystkim. Także co, no po prostu to jest nie karton z makaronem, nie? I trochę przypraw. Ceny już nie pamiętam, ile kosztowało, ale obecną pewnie tu pokażę. No i tu się chyba płaci tylko za tą przyprawę, nie? Bo to jest zwykły makaron chyba. Świderki i tyle. Także idę go przygotować, ugotować i za chwilę wracam. Dobrze, makaron się gotuje. A tak wygląda przyprawa w środku. Może widać. Albo nie widać. A ma ładny kolor. A i pachnie jak te chrupki. Więc tak, z jednej porcji jest tylko tyle makaronu. Spodziewałem się więcej, dlatego wziąłem garnek. Ale dobra. Wsypujemy tę przyprawę. Ale ładny, krwisty kolor ma. Dajemy mleka. I trzeba to wymieszać. Wszystko ładnie. No szczerze, wygląda to nawet ładnie. Może tu nie widać tak dobrze, ale no to już nie jest krwisty kolor, bo jak to się wszystko wymieszało, to jest bardziej taki pod róż podchodzi. No ale no, pachnie nawet ok. I tak przypomina mi trochę, jakby to był <laughs> makaron z jakimś, nie wiem, z truskawkami, z mlekiem, nie wiem, coś takiego. Ale to wiadomo, nie? Zaraz to włożę do miski i przetestuję. Dobrze, także już jest wszystko gotowe. Widelec jest. Tak to się prezentuje. Może tu wam pokażę.
O kurwa, wylało się, ja pierdolę. Dobrze, jestem już. Mam widelec. Mam jedzenie. Tak to widać. Może tutaj coś złapie ta ostrość. No i tak. Zapach jest fajny. Wygląda to tak. Taki kolorek jest. Troszkę różowawy. Delikatnie szczypie. Ej, nawet fajnie to pali. Od razu już po pierwszym kęsie czuć już takie palenie fajne. Już to po całym przełyku. Poważnie. Nie jest to nie wiadomo jaka piekielność, ale jest ostre. No, tego się nie spodziewałem. Chyba nawet może bardziej palą niż chipsy o tym smaku. Wiecie, jak to Flamin' Hot smakuje. Pali. Delikatnie coś kwaskowe jest. Czuć takie serową nutę, bo to w sumie mac and cheese. Szczerze dobry makaronik. Nawet po tym makaronie nie czuć, że jest jakiś stary czy po terminie. Nie ma tego jakby smaku takiej mąki. Ale szczerze pyszne. Póki co, moim zdaniem, to jest taki z lepszych takich gotowców mac and cheese'ów. No ale niestety dużo się nie mogę też wypowiedzieć, bo ja tak za bardzo tego dania nie jadłem, nie? Dużo razy. To może kilka razy w życiu się zdarzyło. I to takie jakby też gotowce, takie z torebki czy coś. No nigdy nie jadłem mac and cheese'a takiego w formie, nie wiem, restauracyjnej. Jak to nazwać? Tylko po prostu takie gotowce. No i takie smaku nie miały. A to jest intensywne, poważnie. No i grzeje ładnie. Wow. Nie no, polecam. Są jeszcze inne smaki, tam chyba jalapeno było. A to jest chyba najsilniejsze Flamin' Hot. Nie no, ładnie pali. Jak zjecie taką całą michę, to jeszcze jest ciepłe. Nie, to jest bardzo, bardzo pyszny smak. Kwaskowy, serowy i taki pikantny. Przepyszne, no. Tego się nie spodziewałem. Jest intensywny smak, a nie jakbyście jedli makaron z jakimś rozwodnionym sosem czy coś.
Szczerze polecam. Pychotka. Zajebiste, w miarę szybkie takie, w miarę szybki taki posiłek. To tylko ugotować makaron te 7-8 minut, wszystko wymieszać na gotowe i tyle. Przyjemne. Przyjemna rzecz. Wiadomo, swoje kosztuje jak za taką porcyjkę makaroniku. Pewnie można to samemu zrobić większą ilość jakoś, nie? Pobawić się tym. Ale nie no, jest zajebiste. Popieram, no. Patrzcie, jak to ładnie wygląda. Wow. Nie będę już przedłużał. Ja to sobie dokończę póki ciepłe, bo nie będę tak za dużo gadał. Jeżeli to jedliście, albo inne smaki, to napiszcie w komentarzu, który lepszy. I czy są jakieś podobne takie produkty, które warto sprawdzić. Także dzięki, trzymajcie się i cześć.